Cześć! Jeżeli pilnie śledzicie mój kanał, to na pewno trafiliście na film pod tytułem Zdrowe biodra w trzydzieści minut dziennie. Tam opowiadam, jak ważne jest siedzenie na podłodze. I teraz, tak jak mówiłem, ważne, żeby siedzieć na turecku, gdzieś przekładać nogę za nogę. To świetnie mobilizuje wasze biodra, rozciąga wasze torebki stawowe i powoduje, że dzięki każdej codziennej czynności, jak przeglądanie internetu, czytanie książki, jesteście w stanie leczyć i prowadzić prewencję mm, chorób bioder. Ale generalnie po rozmowach z wieloma ludźmi yy, doszedłem do wniosku, że to siedzenie na podłodze stricte nie służy każdemu. I postanowiłem wymyślić sposób, który w zasadzie umożliwi rozciąganie bioder na siedząco każdemu. Oto jakie mam dla Was rozwiązanie. Kiedy początkujące oso- osoby trafiają na zajęcia jogi, dostają pod tyłek zazwyczaj jakąś poduszkę. Teraz na pewno każdy z Was ma w domu jakieś podwyższenie, poduszkę, cokolwiek, co sobie można pod pośladki podłożyć. I teraz zobaczcie, z pozycji, która była dosyć trudna i dosyć ciężko mi się siedziało na podłodze. Raz, że mogłem ugniatać skórę, dwa, może było niewygodnie. Jeżeli sobie te nogi zwieszę z poduszki, a pośladki cały czas siedzą na poduszce, to elegancko mogę się wyprostować, zadbać o ładnie ułożony w pionie kręgosłup. I teraz, jeżeli wezmę sobie książkę, tableta, komputer, zacznę oglądać telewizję, jest coraz lepiej. W tej pozycji możecie również zmieniać ułożenie nóg, gdzieś tam próbować te nogi skręcać, przekładać. Na pewno ta pozycja wyjdzie Wam zdecydowanie łatwiej, a co jeszcze bardzo ważne, w momencie, kiedy siedzicie na podłodze, a nie jesteście dostatecznie rozciągnięci, będziecie się garbić. Bardzo ważne, żeby siedząc spinać mięśnie brzucha, pilnować czubka głowy, żeby on rósł jak najwyżej i wtedy naprawdę możecie pięknie otworzyć sylwetkę, płyn mózgowo-rdzeniowy krąży w Waszym ciele, napędza Wasze myśli, macie coraz więcej energii, czujecie się po prostu fantastycznie. Tak więc, moi drodzy, zachęcam Was, trzydzieści minut dziennie postarajcie się spędzić gdzieś tam uskuteczniając dowolne czynności, siedząc na podłodze. Jeżeli macie kłopot z podłogą, poduszka pod pośladki jest naprawdę wygodnie, jest naprawdę super. Teraz już nikt nie ma wymówek. Zapraszam do siedzenia, subskrybujcie mój kanał, pozdrawiam, Marek Purczyński.